Cześć, dzisiejszą relację rozpoczynamy od tego, że się pochwalę, że pierwszy raz wchodzę do województwa małopolskiego. Jestem właśnie na szczycie Kiczora i od właśnie tego szczytu wziął się pociąg Kolei Śląskich Kiczora do Gliwic. Godzina czternasta i ponownie na szczycie Kiczora. Tu się łączą dwa województwa, województwo śląskie, powiat żywiecki, gmina Łękawica, a tutaj województwo małopolskie, powiat wadowicki, gmina Andrychów. Cześć, witam z pięknej stacji Goczałkowice-Zdrój. I tradycyjnie ledwo co zdążyłem wejść, a już mamy przelot. Tym razem luzak leci. Albo Turbo Tamara, albo sześć D G. Tutaj jest ograniczenie prędkości, jak widzimy. sześć D G z bardzo miłą załogą, pozdrawiam. Tak się prezentuje piękny budynek dworca. Pierwszy pociąg, jaki tutaj nagramy, planowy, to będzie Elfik dwa Kolei Śląskich, który właśnie się tutaj zatrzymuje i odbywa postój handlowy. Linia S pięć do Żywca, dwadzieścia dwa W E D, zero jedenaście. Pozdrawiam mechanika. Tutaj, jak widzimy, są wskaźniki, że trzeba podać sygnał R P jeden baczność i jest ograniczenie prędkości.
Także musi czołem maszynista, w zasadzie to całym składem, powinien minąć to ograniczenie i już dalej się może rozpędzać do prędkości rozkładowej. Cała stacja jest bardzo piękna. Tam się w tle rozciągają góry. Naprawdę piękne miejsce do nagrywania. Tam jest szlak w kierunku Katowic, czyli na północ, a tam na południe w kierunku Bielska Białej. Niestety tu się jakiś wypadek zdarzył. Teraz leci helikopter Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Wcześniej było słychać, jak wyły syreny w Ochotniczej Straży Pożarnej. Chyba ląduje ten śmigłowiec. A może raczej na pewno. Jakiś poważny wypadek musiał być. Cały czas słychać syreny i że tutaj jakieś pojazdy uprzywilejowane jeżdżą. Także naprawdę coś poważnego się tu musiało stać. Wjeżdża Flirt N siedemdziesiąt pięć. Tam ma to ograniczenie prędkości, także powoli. I ze, do stacji Katowice numer zero zero dwa. dziesięć lat Kolei Śląskich i podobizna Elfa dwa oraz N pięćdziesiąt siedem. Drzwi się zamykają i rusza w dalszą drogę do stacji Katowice. I poszedł. Tam w oddali miga. No niestety nic nie widać. Sygnał S dwanaście dla Elfa linii S pięć Kolei Śląskich do Katowic. Tam gdzieś jedzie w oddali. Znaczy, przepraszam, do Zwardonia. Z Katowic do Zwardonia. A ja czekam, bo lada moment powinno pojawić się Pendolino z Bielska Białej do Gdyni. Wystartował ten helikopter, a zameldował nam się Elfik. Rozlegają się gwizdy przy pociągu do Zwardonia.
Będzie takie ujęcie z oddali, jak tutaj hamuje na ograniczenie prędkości. Sygnał świeci nadal, ale pendolina jak nie było, tak dalej nie ma. Myślę, że ten Flirt mógł zająć szlak dla dziobaczyska. No a w międzyczasie odjeżdża elf. To było R P jeden w związku z tym, że trzeba je podać, bo jest ograniczenie prędkości i przejście takie. Tutaj chyba trzeba zwolnić a, tylko do dwudziestu kilometrów na godzinę, a raczej aż. I jak już się przejedzie ograniczenie, można się rozpędzać dalej. Elfik zero zero dwa. A teraz już przyspiesza. Czekamy na dziobaczysko. I nadjeżdża już dziobaczysko. E D dwieście pięćdziesiąt, znany również jako dziobak. Jest też niezłe R P jeden. Skład relacji Bielsko-Biała Główna, Gdynia Główna. Tutaj oczywiście hamuje na ograniczenie prędkości. Bardzo powolutku. A za moment przyspieszy i się rozpędzi. O, nawet trochę dzióbek miał otwarty. Kolejny bardzo sympatyczny maszynista. Dziękuję bardzo za sygnał. R P jeden baczność. I teraz, jak już mówiłem, rozpędza się do prędkości rozkładowej chyba jeszcze nie, bo tutaj chyba dwieście kilometrów na godzinę to nie jeżdżą. Ale jeśli ktoś wie, to komentarze są do waszej dyspozycji. Ładne R P jeden. I w końcu na tym wyjeździe się udało pierwszy raz złapać impulsa, ale ja nie wiem, czy on tu ma postój. Chyba nie, bo według planu tu żaden pociąg nie powinien teraz jechać. I rzeczywiście nie staje tu. Także nie wiem co. Przejazd techniczny, zapoznanie szlaku. Nie wiem. Wisła Głębice.
Pociąg do Wisły. Osobowy, ale bez postoju, nie jest to żaden sprinter. Także ciekawe, ale bardzo się cieszę, że udało nam się złapać impulsa. W ostatnim dniu, tak szczerze, to nawet na to tak po cichu liczyłem, no i proszę, udało się. Jaki sygnał dostał? S. Mamy wjazd Elfa do stacji Katowice. On już się tutaj zatrzymuje. Ten ma numer zero zero siedem. I ucieka do stacji Katowice. Pozdrawiam koleżka, który pomachał nam. Wjeżdża jeszcze jeden pociąg Kolei Śląskich, to już będzie ostatni, jaki tutaj nagram. Elfik dwa do Żywca. A nie, z Zwardonia jednak. Także aż do samej Słowacji nas zawiezie nad granicę. dziewięć cztery siedem jeden dziewięć osobowy. Linia S pięć. Już się rozlegają gwizdy. Teraz słychać, że się drzwi zamykają. Numer zero zero trzy. Teraz hamuje. Przejedzie to ograniczenie i rozpędzi się do prędkości rozkładowej. Wraca ta sześć D G. Chyba znowu luzem. Ta jest. Sygnał S trzynaście w oddali jest dla niej podany, a my czekamy na przelot Flirta z pociągiem Intercity Kormoran relacji Bielsko-Biała Główna Olsztyn Główny.
sześć D G trzynaście dwadzieścia dwa. Teraz nam jeszcze zaczadziła trochę i się luzaczek rozpędza. I ostatni pociąg, jakiego nagram na tej pięknej stacji, to będzie Intercity Kormoran. Prowadzi od tego rozkładu jazdy, więc już mogę powiedzieć, że jak zwykle Flirt E D sto sześćdziesiąt. Kiedyś to to był T L K Kormoran, no to oczywiście siódemka i te piękne stare wagony. Solidne R P jeden, jak to u Flirta. I powolutku zwalnia. Numer zero dwadzieścia dwa. Tutaj wagon restauracyjny. I teraz już przyspiesza. Pojechał. Żegnam się ze Śląskiem, a jutro witam się z Wami z Małopolski. Dziękuję za uwagę. Cześć.